Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku odpowiem na pytanie, dlaczego Twoje słuchawki mogą się nie ładować. Na początku trzeba sprawdzić, czy słuchawki są dobrze włożone do opakowania. Jeżeli któraś z LED się nie świeci, to oznacza, że jedna z słuchawek jest źle włożona do opakowania. Jeżeli nasze opakowanie jest rozładowane, też nasze słuchawki nie będą się ładowały. Więc musimy podpiąć je do ładowania. Tak, aby żeby było naładowane. Wtedy nasze słuchawki będą się ładowały. Może się też zdarzyć tak, że będziemy mieli rozładowane pudełko i po podpięciu do kabla do portu ładowania też nie będą chciały się ładować. Wtedy będziemy musieli sprawdzić, czy nasz port ładowania nie jest zapchany brudem na przykład i będziemy musieli na przykład jakąś igłą wyciągnąć ten brud. Wtedy będziemy mogli wsadzić od nowa kabel do ładowania i wtedy mogą się ładować. Mogą zacząć się ładować. Następną sprawą jest to, że jeżeli podpinamy na przykład za pomocą wtyczki, trzeba sprawdzić, czy na pewno dobrze wsadziliśmy kabel do wtyczki. Czy na pewno nie jest jakoś wyciągnięty lekko, najlepiej go trochę dopchnąć. Też trzeba uważać, żeby na pewno dobrze wsadzić samą wtyczkę i też nie wsadzić jej za lekko, tylko na pewno dopchnąć do samego końca. Natomiast jeżeli ładujemy kablem z telefonu, czyli takim, który ma dwa zakończenia USB typu C, musimy pamiętać, żeby na pewno dobrze dopchnąć kabel wsadzając do telefonu i na pewno dobrze dopchnąć kabel do słuchawek oraz trzeba też się dowiedzieć, czy w ogóle telefon obsługuje ładowanie z portu do ładowania samego siebie. <laughs> Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!